Wiadomość od Twojej prawdziwej miłości, a tak naprawdę informacja o tym, co się u Was nawzajem teraz dzieje. Dzień dobry, Monia i kosmiczne moniologi. Ty się zastanawiasz, czy to jest dla Ciebie w ogóle możliwe. Jednego dnia tak, jak najbardziej, drugiego dnia jesteś w stanie pogodzić się z tą myślą, że samotność to twój najlepszy przyjaciel. Ta samotność jest najlepszym przyjacielem dla ciebie, natomiast to jest chwilowe. I ty nie wiesz, jednego dnia jesteś pewien, drugiego dnia nie masz pojęcia. I tak między jednym a drugim. Z kolei on, ona, twoja osoba wychodzi z pewnego uzależnienia. I nie, to nie jest taki brzydki obraz cielesnego uzależnienia od czegoś, że nie ma się trzeźwego umysłu, natomiast ten człowiek zdał sobie sprawę, że jego umysł był spętany pewnymi pomysłami, co wpływało na jego sposób życia, jego perspektywę na to, kim jest i kim chce być. To, co jest pewne, to to, że ten człowiek się uwalnia, ty się uwalniasz, a może i ty się uwalniasz od jakiegoś uzależnienia. To jest tutaj zaznaczone, że uwolnienie od uzależnienia w tym momencie zadziewa się. A druga informacja brzmi, spotkacie się i jesteście dla siebie i będziecie mieli wrażenie, że jesteście ze sobą od zawsze i ten czas, kiedy ty już teraz myślisz, że przeżyłaś całe swoje życie i że już tyle się wydarzyło i że zostało ci krótko albo zostaje ci coraz mniej do tego, żeby kogoś spotkać i z kimś zbudować nowy świat, to jest błędne myślenie, bo wy jak się spotkacie, przypomną wam się wszystkie wasze wspólne życia na ziemi i poza ziemią i to wszystko będzie tak magiczne, że będziesz miała wrażenie, że znasz i jesteś z tą osobą od zawsze. Wy ewidentnie teraz musicie przejść przez to, przez co przechodzicie, żeby stać się swoimi docelowymi, prawdziwymi wersjami siebie. A jak masz ochotę, kochanie, na konsultację prywatną, oferta jest dostępna na mailu. Mail jest dostępny w opisie kanału bądź dłuższych nagrań. Buźka.